A na egzaminie jakbym przyjechała na żółtym, to, jak, to jest traktowane jako błąd?
To zależy od sytuacji. Tak naprawdę sytuacji może być bardzo wiele. Jeżeli podejmie Pani taką decyzję, na przykład ze względu na to, że za Panią jechał bardzo blisko inny pojazd, i to jeszcze warto byłoby chyba na głos skomentować, że nie podjąłem próby hamowania, czy... Tylko że tak, co się stanie, jeżeli hamowanie mi nie wyjdzie, ja się nie zatrzymam przed sygnalizatorem, tylko się zatrzymam w połowie na przykład przejścia dla pieszych. Stanie się coś? No nie. Przejechałem, mam błąd, nie zatrzymałem się w idealnym miejscu, ale nie wjechałem na skrzyżowanie, gdzie za chwilę ktoś się może pojawić. To, co sobie tłumaczyliśmy. W związku z tym, no, sposób zachowania. Ech. Bardzo często jest tak właśnie, że my hamujemy i zauważamy, albo słyszymy za sobą jakiś pisk opon. I puszczamy hamulec i uciekamy z tej sytuacji, bo najważniejsze jest obserwować otoczenie, zerkać, mieć świadomość, być gotowym, bo jeżeli my jesteśmy na coś przygotowani, to uwierzcie mi, moi kochani, dużo lepiej zareagujemy. Jak nas coś zaskakuje, no to będzie albo w odruchu, czyli też tak sobie, nasze zachowanie.
Mhm.
I no, takie szanse są w zależności od bardzo wielu składowych. Czyli albo będzie dobrze, albo, albo niekoniecznie. I, a jak się spodziewamy, to jest dużo lepiej, bo, no bo jeżeli ja się spodziewam, że w każdej chwili światło może mi się zmienić, co ja robię? No ze szczególną ostrożnością, ale też nogę z gazu sobie ściągam. To już leciutkie hamowanie silnikiem. Zaczynam się rozglądać. Ba, co więcej, jak widzę, niech będzie, że ja jeszcze mam pięć metrów do tej linii zatrzymania. Dość dużo, dość mało. Ale widzę, że ktoś mi się na zderzaku przykleił. Ja mogę mieć jeszcze zielone. Leciutko muskam w pedał hamulca, zaświecają się światła hamowania, gość z tyłu od razu mi powiększa odstęp. Ja nad tym wszystkim, oczywiście wraz z, jak tam wasze umiejętności, doświadczenie będzie rosło, ale uwierzcie mi, nad tym da się na tyle, na ile gdzieś tam panować. Oczywiście nie ma lekarstwa na, na tych, którzy się tam przykleją. No nic z tym nie zrobimy, nie ma na, na wiele innych y, rzeczy pomysłu i, i czasami jak ktoś bardzo chce, no to, to da radę, ale też możemy nad tym panować.
Mhm.
Ale raczej, tak szczerze, bo to raczej po egzaminie. Tak naprawdę jak przejdziemy na ten żółty. No zależy od sytuacji, ale raczej egzamin przerwany. Jest to niedostosowanie się do nadawanych sygnałów świetlnych jest traktowane jako rażące naruszenie bezpieczeństwa ruchu drogowego. No.